Żołnierze kosmosu. Federalna sieć telewizyjna. Zaciągnij się.
Young people from all over the globe are joining up to fight for the future.
Chcą walczyć o przyszłość świata. Robię swoje.
I'm doing my part.
I'm doing my part. I'm doing my part.
Robię swoje. Robię swoje.
I'm doing my part too.
Ja też.
They're doing their part.
Oni robią swoje.
Are you?
A ty?
Join the mobile infantry and save the world.
Ocal świat z piechotą.
Service guarantees citizenship.
Służba gwarantuje obywatelstwo. Chcesz wiedzieć więcej? Meteor robaków.
The bugs send another meteor our way.
Kolejny meteor robaków. Tym razem jesteśmy przygotowani.
But this time we're ready. Planetary defenses are better than ever.
Lepiej niż kiedykolwiek.
Klendathu, source of the bug meteor attack, orbits a twin star system whose brutal gravitational forces produce an unlimited supply of bug meteorites in the form of this asteroid belt.
Klendatu, ojczyzna meteorów, orbituje wokół dwóch słońc. Potężna siła grawitacji czy niewyczerpane źródło meteorów w postaci pasa asteroid.
To ensure the safety of our solar system, Klendathu must be eliminated.
Dla bezpieczeństwa naszego układu słonecznego Klendatu musi zniknąć.
We break net now and take you live to Klendathu, where the invasion has begun.
Przerywamy program i łączymy się z Klendatu, gdzie rozpoczęła się inwazja. Jesteś na wizji. To miejsce nazwane przez żołnierzy Wielkim K.